Oszuści i złe osoby w ogóle w ezoteryce. Jak je rozpoznać, co mogą Ci powiedzieć, co z tego wynika, jak sobie w ogóle z tym radzić. O tym Ci powiem w tym odcinku. Interesuje Cię ten temat? Zapraszam. Cześć! Dosyć często moi kursanci zgłaszają mi kontakt z tak zwanymi ezoterykami, bo nie chciałabym ich tak nazywać, którzy mają specyficzne podejście do ludzi, które ich krzywdzi. Chcielibyśmy oczekiwać, że wszyscy ezoterycy będą dobrymi ludźmi, wszystkie osoby z medycyny naturalnej będą dobrymi ludźmi, kompetentnymi, wszyscy lekarze będą kompetentni, wszyscy, nie wiem, księża uczciwi i tak dalej, i tak dalej, a tak nie jest. Wszędzie są ludzie. Dobrzy, gorsi, uczciwi, nieuczciwi, kompetentni, niekompetentni. Również w świecie ezoteryki. W świecie ezoteryki, jak i w każdym innym świecie, jest szczególnie szkodliwe, jeśli natkniemy się na takie osoby i nie umiemy rozpoznać ich w ogóle. Tak więc tutaj Ci dam taki przykład, w jaki sposób rozpoznawać. Ale o co chodzi? Kilku moich kursantów dało mi znać o pewnych paniach, które mieniły się bycia ezoterykami. Jedna nawet ma dużo filmików na YouTubie, jak mi przekazano. Inna prowadzi jakiś tam program w telewizji i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tu mówić nazwisk, bo to nie jest istotne. Chodzi mi o to, że co te osoby robią. Na przykład pewna pani wmówiła przyjacielowi mojego kursanta, że kosmita mu siedzi na plecach. I pan, który był totalnie normalny, wszystko było z nim w porządku, był zadowolony z życia, tak się tym przejął, bo w to uwierzył, że zaczął sobie to intensywnie wyobrażać i wylądował w szpitalu psychiatrycznym. Normalna osoba, zadowolona z życia. Przez przypadek po prostu natrafiła na taką osobę, był zaciekawiony ten pan, wyszło co, znaczy wyszło. Powiedziała mu, co powiedziała, a wynikło z tego tylko choroba psychiczna. To przykład bardzo złego działania, takich osób powinniśmy unikać, powinniśmy uświadamiać innych, że te osoby nie działają dobrze, że szkodzą środowisku, szkodzą nam samym, uczciwym osobom, które starają się zrobić coś dobrego, bo ten cień ich uczynków rzuca się po prostu na nas i na nasze piękne dziedziny, jakimi są ezoteryka i medycyna naturalna. Tak więc to jest przykład szkodliwego działania takiego oszusta, czy też, nie wiem, oszołoma, osoby psychicznie chorej, nie wiem, naprawdę, bo tylko będąc oszustem, osobą złą, psychicznie chorą, można po prostu robić takie rzeczy, że tak krzywdzą innych, wmawiać im rzeczy, które nie istnieją i przez to one mogą wylądować na szpitalu psychiatrycznym, jak na przykład ten pan. Inna osoba powiedziała mi, że jej pewna pani, która twierdzi, że uzdrawia rody, Swoją drogą uzdrawianie rodów. Naprawdę wierzycie, że jedna, jedyna osoba, taki paluszek na tysiące czy miliony osób wstecz miałaby jakiś wpływ? I nawet Jezus uzdrawiał pojedynczo. To tak swoją drogą. I ta pani stwierdziła, że jej mąż jest szatanem, że ona pochodzi z Kasjopei, że nie wiem, pół jej rodziny to diabły, demony, albo kosmici, nie wiadomo co i tak dalej, że ona ma DNA kosmity. Co o tym sądzić? Po pierwsze, jeżeli chcecie wiedzieć, jakie macie DNA, to po prostu sobie zróbcie badania genetyczne. I one wam udowodnią bez dwóch zdań, że jesteście po prostu ludźmi. I dobrze, człowiek to też jest kosmita z planety Ziemia, prawda? Jesteśmy ziemianami, żyjemy w kosmosie. Może się ci to nie spodobać, ale naprawdę masz DNA ludzkie. Znaczy, wiesz, mamy też dużo DNA wspólnego z bananami i z małpami i tak dalej, no bo żyjemy na Ziemi i no, mamy geny wspólne z różnymi istotami żywymi, które tutaj są. Widzisz, nawet z bananem. Jeżeli dobrze pamiętam, to jest 52%. W 52 w połowie jesteśmy bananami. Tak więc taka jest nasza genetyka. Niemniej, naprawdę jesteście ludzi. Jesteście po prostu ludźmi. Nie jesteście żadnymi demonami, nie jesteście żadnymi diabłami. Co zrobiło to, że ta pani próbowała wmówić tej drugiej pani, że nie wiem, jej mąż jest diabłem, czy tam pół rodziny są demonami. To tylko spowodowało, że ona się źle czuła, była przerażona, była zasmucona. Po prostu, gdyby miała lżejszą konstrukcję psychiczną, to też by pewnie wylądowała w szpitalu psychiatrycznym, może by się rozwiodła z mężem, może by odcięła się od rodziny i byłaby totalnie nieszczęśliwa. Takie osoby, które wmawiają takie coś, są bardzo szkodliwe dla środowiska, bardzo szkodliwe dla osób. One niszczą ich życie, po prostu one niszczą ich życie. Mam naprawdę do czynienia z wieloma osobami zniszczonymi przez takie osoby i trzeba im potem pomagać, bo one są na granicy choroby psychicznej albo po prostu są bardzo nieszczęśliwe, wytrącone z równowagi na miesiące lub nawet dłużej. Tak więc te osoby szkodzą, nie warto im wierzyć, to są po prostu oszuści. Zobaczcie, o co chodzi. Albo no, osoby psychicznie chore, wtedy trzeba im tylko współczuć, ale ich ofiarom też. Zobacz, kiedy ksiądz Natanek mówił, że diabeł jest w lakierze do paznokci, nie wiem, farbie do włosów czy książce Harry'ego Pottera, wszyscy się z niego śmiali. Ale jakoś nikt się nie śmieje, jeżeli ktoś mówi, że diabeł jest w twoim mężu, że ty pochodzisz z innej planety, a nie wiem, twoja córka jest hybrydą. Jakoś nikt się z tego nie śmieje. A powinien tak samo, bo to są te same typy osób. Albo oszołomy, albo osoby psychicznie chore, albo po prostu zwyczajnie oszuści. Dlaczego oszuści tak działają? Dlatego, że strach jest bardzo pierwotnym i trudnym do opanowania emocją, która jest W umyśle, w mózgu tak zwanym gadzim, tym najbardziej pierwotnym. Strach ma nas pomagać chronić przed niebezpieczeństwami, żebyśmy przeżyli. Tak nas wyposażyła natura. I ludzie, którzy chcą nami manipulować, manipulują strachem. Po prostu starają się wzbudzać w nas strach. Strach powoduje, że my się boimy, czujemy się bezradni, bezbronni i czujemy, że potrzebujemy pomocy. I wtedy takie osoby oferują nam pomoc za bardzo wielkie pieniądze. Ja ci uwolnię tego demona, ja ci usunę tego diabła, czy te DNA nieludzkie i tak dalej. To jest nienormalne, to jest właśnie po prostu manipulacja oparta na strachu. Największą władzę daje zawsze właśnie ten strach. To jest manipulacja oparta na strachu. To jest bardzo paskudna manipulacja. Ja nie toleruję osób, które w ten sposób niszczą ludziom życie, bo to naprawdę człowiek idzie do nich z zaufaniem albo z ciekawości, a wychodzi totalnie wytrącony z równowagi, ze zniszczonym życiem, psychiką nieraz, jak widać i tak dalej. To jest złe, nie tolerujmy tego nigdy. Te osoby szkodzą ezoterykom i szkodzą ludziom z medycyny naturalnej. One powodują, że nasze prawdy prawdziwe, ezoteryczne czy medycyny naturalnej metody są trudniej przyjmowalne, że jesteśmy mniej tolerowani przez środowisko naukowe czy medyczne, czy po prostu wyśmiewani. Takie osoby właśnie w ten sposób nam szkodzą. To one nam szkodzą, nie tylko tym swoim ofiarom, ale i w ogóle całemu środowisku. Dlatego nie powinniśmy tego tolerować w żaden sposób. Nie powinniśmy tego popierać. Tak uważam. I w jaki sposób rozpoznać złą osobę, która tylko udaje ezoteryka, a tak naprawdę krzywdzi innych? Wyobraź sobie tak. Idziesz do kogoś po jakąś usługę z ciekawości lub żeby poznać coś nowego, może dowiedzieć się czegoś o sobie i tak dalej. Jeżeli ty czujesz się po tym lepiej, wzmocniona czy wzmocniony, czujesz się, że masz jakieś narzędzia do rozwoju, no to ta osoba mogłabym ocenić ją jako dobra, robiąca dobre rzeczy. A jeżeli ty się czujesz gorzej niż było, jeżeli czujesz się przybity, przybita psychicznie, bezradna, pełna strachu, czy bezbronna, czujesz jakby świat ci się zawalił, to ta osoba jest zła i robi złe rzeczy. To jest bardzo prosty sposób na to, żeby rozpoznać pseudoezoteryka od dobrej osoby, od osoby, która robi co należy w ezoteryce czy w medycynie naturalnej. Mam nadzieję, że to Ci pomogło, że to Ci dało do myślenia. Ja wiem, że być może tu się pojawią negatywne komentarze od właśnie takich oszustów, oszołomów, którzy niszczą po prostu ludziom życie, ale wiesz co, ja wolę Ci o tym powiedzieć i się na to narazić, niż Ci o tym nie powiedzieć i żeby więcej osób po prostu miało zniszczone życie przez no, takie osoby. Pamiętaj, dobra osoba wzmacnia Cię, daje Ci jakby narzędzie do rozwoju, pomaga Ci poprawić, nie wiem, Twój nastrój, zdrowie, Twój rozwój osobisty, duchowy. Zła osoba robi wprost przeciwne rzeczy. Porównaj sobie te dwie rzeczy.
Sam zdecyduj, co o tym sądzisz. Ja Ci powiedziałam po prostu swoje zdanie. Mam nadzieję, że to komuś pomoże. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. Marta Pyrchała-Zarzycka. Żyj mądrze i zdrowo. Ufaj sobie.